Słowa.
Jestem nękany przez służby, nękani są moi rodzice, mówi ksiądz Michał Olszewski, który w areszcie tymczasowym spędził pół roku. Dziś po raz kolejny zasiadł na ławie oskarżonych i to, co powiedział, szokuje i przeraża. Ekspres Republiki Plus rusza w państwie na minus. Sylwia Krasnodębska, zaczynamy.
Szokujące świadectwo księdza Michała Olszewskiego przed stołecznym sądem okręgowym. Duchowny powiedział, że wciąż jest nękany przez służby, w tym ABW. W areszcie znęcano się nad nim psychicznie. W Ekspresie Plus pojedziemy tropem pewnego kierowcy, który w Rudzie Śląskiej wyprzedzał na przejściu dla pieszych. To niebezpieczny manewr. Sprawdzimy, czy policji udało się go zatrzymać. Policyjna grupa łowców głów znowu w akcji. Funkcjonariusze zatrzymali w Toruniu znanego stołecznego fotografa. Ukrywał się tam przed odsiadką kilkuletniego wyroku. Zagwarantujemy Państwu także emocje sportowe i to na najwyższym amerykańskim poziomie. W NBA zawodnicy Oklahoma City Thunder pojechali na trudny teren do Los Angeles. Emocji nie brakowało.
Dramatyczne świadectwo księdza Michała Olszewskiego. Duchowny opowiedział przed sądem o represjach, jakie spotykają jego i jego rodzinę podczas śledztwa w sprawie Funduszu Sprawiedliwości. Szczegóły szokują.
Twórca Fundacji Profeto, ksiądz Michał Olszewski, spędził w areszcie tymczasowym ponad pół roku. Jest on oskarżony o rzekome nadużycia w sprawie Funduszu Sprawiedliwości.
Wyjaśnić, uzasadnić dlaczego.
Dziś po raz trzeci Michał Olszewski zasiadł wraz z byłymi urzędnikami resortu sprawiedliwości na ławie oskarżonych. Duchowny odmówił składania zeznań, skorzystał jednak z prawa do swobodnej wypowiedzi.
Przede wszystkim działanie prokuratora Woźniaka, który od pierwszego dnia w prokuraturze nęcał się nade mną. Gdy przywieziono mnie z dołu, tak zwanego dołka,
Słowa księdza szokują.
nakazał funkcjonariuszom ABW wprowadzić mnie do takiego małego pokoju, w którym była klatka. Podszedł do tej klatki i powiedział mi następujące słowa. Panie Olszewski, bardzo przepraszam za te niewygody w tej klatce. Na pewno pan trafi po decyzji sądu do więzienia i wtedy dopiero postaramy się, zapewniono panu w więzieniu wszystkie wygody.
Przez wiele miesięcy służby koalicji 13 grudnia przetrzymywały także prywatną korespondencję kierowaną do kapłana, ale dramat księdza Michała nie zakończył się wraz z wyjściem z zakładu karnego.
Jestem nękany tak przez służby, przez ABW. Nękani są moi rodzice.
Słowa księdza szokują, a plan koalicji 13 grudnia wydaje się być jasny, uważa obrońca duchownego.
To tam się nie przebija. No ale ma się przebić przekaz, że oto zaczynamy wsadzanie pisowców.
Przed Europejskim Trybunałem Praw Człowieka wciąż trwa postępowanie w sprawie tortur wobec księdza Olszewskiego.
Synoptycy wydali alerty pierwszego stopnia przed marznącymi opadami dla 11 województw. Najdłużej ostrzeżenia obowiązują w województwie lubelskim, do nocy z wtorku na środę. Część regionów objęto także ostrzeżeniami przed silnym mrozem, zwłaszcza na północnym wschodzie kraju.
Najbliższe godziny przyniosą pogorszenie warunków pogodowych w kraju. Trzeba uważać na drogach i chodnikach.
Z południowego zachodu zacznie nasuwać się niż wraz z frontem atmosferycznym, który przyniesie opady deszczu marznącego, które będą w kolejnych dniach kierować się do centrum i na północ Polski.
Opady marznącego deszczu i mrzawki mogą powodować niebezpieczną gołoledź. Synoptycy zapowiadają krótkie ocieplenie w drugiej połowie tygodnia, ale warunki na drogach nadal mogą być trudne. Niebezpieczne manewry na jednej z ulic Rudy Śląskiej. Policjanci tamtejszej drogówki zauważyli kierowcę samochodu osobowego, który rażąco naruszył przepisy ruchu drogowego. Przede wszystkim wyprzedzał inne pojazdy na przejściu dla pieszych. Po zatrzymaniu okazało się, że za kierownicą siedział 34-letni mężczyzna. Ukarano go mandatem, a na jego konto trafiło także 15 punktów karnych. Wyprzedzanie na przejściach dla pieszych stwarza realne zagrożenie dla pieszych i samych kierowców. Brawurowa akcja małopolskich łowców głów. Funkcjonariusze zatrzymali 48-letniego warszawskiego fotografa poszukiwanego listem gończym za gwałt. Do zatrzymania doszło w jednym z mieszkań w centrum Torunia, gdzie mężczyzna od pewnego czasu ukrywał się. Był zaskoczony wizytą policjantów i nie stawiał oporu. Poszukiwany został skazany za przestępstwo, do którego doszło w warszawskim hotelu pod pretekstem sesji zdjęciowej. Zatrzymany trafił już za kratki, gdzie odbędzie karę 3,5 roku więzienia.
Król Karol kupił królowej Karolinie kucyka? No to wio, prosto na rocznicę ślubu Polski z morzem.
106. rocznica zaślubin Polski z morzem. Prezydent Karol Nawrocki złożył wieniec przed pomnikiem generała Józefa Hallera w Pucku. 86 lat temu Sowieci rozpoczęli pierwszą wielką deportację Polaków na Sybir. Nocne łapanki i transport w bydlęcych wagonach miały zniszczyć elitę narodu polskiego. Tysiące osób nigdy nie wróciło z nieludzkiej ziemi. Król Karol odwiedził kucyka Pearl, spokrewnionego z ulubieńcem królowej Elżbiety. Sprawdzimy, jak przebiegło to niecodzienne spotkanie. Koniecznie zostańcie Państwo z nami.
Instytut Pamięci Narodowej bierze sprawy w swoje ręce. Zawiadomił prokuraturę o zniszczeniu pomnika Armii Krajowej w Szczecinie. Kilka dni temu ktoś zamalował czarną farbą znak Polski Walczącej. Ani miasto, ani policja działań w kierunku wykrycia sprawcy nie podjęły.
Znak Polski Walczącej jest chroniony prawem. Funkcjonariusze służb szefa MSWiA Marcina Kierwińskiego nie podjęli jednak działań. Także politycy koalicji 13 grudnia zarządzający miastem zlekceważyli temat. Instytut Pamięci Narodowej jednak nie odpuści i chce ścigania sprawcy.
Na takie działanie, no właśnie na znieważanie tego symbolu Dewastację miejsc pamięci, którym oddajemy hołd żołnierzom Armii Krajowej, Polskiemu Państwu Podziemnemu, nie ma naszej zgody.
To właśnie koalicja 13 grudnia zapowiadała likwidację IPN. 106. rocznica zaślubin Polski z morzem. Z tej okazji prezydent Karol Nawrocki w Pucku uczestniczył we mszy świętej w intencji ojczyzny i złożył wieniec przed pomnikiem generała Józefa Hallera. Dzisiejsze obchody upamiętniają wydarzenia z 10 lutego 1920 roku, gdy w puckim porcie odbyła się uroczysta ceremonia zaślubin Polski z morzem. Na mocy postanowień traktatu wersalskiego nasz kraj uzyskał dostęp do Bałtyku. Wówczas symbolicznego aktu zaślubin dokonał generał Józef Haller, wrzucając do Bałtyku platynowy pierścień. 86 lat temu, 10 lutego 1940 roku, rozpoczęła się pierwsza masowa deportacja obywateli polskich w głąb Związku Sowieckiego. Przeprowadziło ją sowieckie NKWD. Akcja była wymierzona w polską ludność cywilną zamieszkującą wschodnie tereny II Rzeczypospolitej, zajęte przez Sowietów we wrześniu 1939 roku. Pierwsza deportacja objęła przede wszystkim rodziny wojskowych, urzędników państwowych, leśników i kolejarzy. Szacuje się, że w jej wyniku wywieziono około 140 tysięcy osób. Deportowani byli brutalnie wyciągani z domów w środku nocy, otrzymywali zaledwie kilkanaście minut na spakowanie najpotrzebniejszych rzeczy, a następnie transportowani w bydlęcych wagonach na nieludzką ziemię. Ta i inne wywózki z lat 1940-41 były elementem sowieckiej polityki represji i wynaradawiania, mającej na celu zniszczenie polskich elit. Tysiące zesłańców nie przeżyły ciężkich warunków pracy przymusowej i zesłania. Wielu nigdy nie powróciło do ojczyzny.
Zaledwie tydzień został do początku nowego roku. Ale zaraz, zaraz, jak to nowy rok w lutym? Mowa tutaj o nowym roku konia, który rozpoczyna się 17 lutego, ale koreańscy nurkowie świętowanie rozpoczęli już dziś.
No dzień dobry, witamy panów serdecznie. A co to za ciekawe wdzianko macie na sobie? Otóż to hanboki, czyli tradycyjne koreańskie ubrania. Z okazji przygotowań do obchodów Nowego Roku nurkowie w akwarium w Seulu zorganizowali nietypowe przedstawienie. Karmili płaszczki, wykonywali tradycyjne koreańskie pokłony, słowem zabawiali publikę. Tylko Sylwestra to chyba w tym akwarium nie spędzą. Przecież tam nawet nie ma jak odpalić zimnych ogni. Co prawda dzień pizzy był wczoraj, ale kochamy ją tak bardzo, że mówimy o niej także dziś. Ale mówimy nie bez kozery, albowiem w argentyńskim Buenos Aires postanowili rozdać 5000 kawałków tego pochodzącego z Włoch wypieku. Cel szczytny, bo za placek trzeba było jednak co nieco zapłacić, ale całkowity dochód został przeznaczony salezjańskim grupom młodzieży. Jak dowiedział się Express Plus, koszt jednego kawałka to niecały dolar. Inicjatywa piękna i pomaganie smakuje nawet jeszcze lepiej.
Ślinka cieknie. Było coś dla ciała, a teraz coś dla ducha. Takie kwiatki mają w Zjednoczonych Emiratach Arabskich. To m.in. lwie paszcze, szałwie, dalie, lawendy. W sumie około 50 tysięcy kwiatów z ponad 25 odmian, raczej nietypowych dla tamtych rejonów. Właściciel tego ogrodu tłumaczy, że cebulki importował z Europy i Stanów Zjednoczonych, by osiągnąć jak najlepszy efekt. Farma nie tylko pięknie wygląda, ale podobno inspiruje sąsiadów, by sadzić równie piękne rośliny. To się nazywa kolorowy świat. Zaraz, zaraz, a co to za pan stoi obok kucyka Pearl? Taki żarcik. To oczywiście król Karol, który tym razem żadnych korali nie kupuje, a przyjechał do Clitheroe, by spotkać Pearl, kucyka spokrewnionego z czarnym kucykiem zmarłej królowej Elżbiety Emmą. Emma była obecna na pogrzebie monarchini wraz z dwoma psami należącymi do królowej. Na razie król, jak widać, trzyma się lekko na dystans, ale nie mamy wątpliwości, że z biegiem czasu jego relacja z Pearl ruszy z kopyta.
Intrygi, emocjonujące pościgi i gra, z której nikt nie wyjdzie bez szwanku. Amerykański thriller Crime 101 trzyma w napięciu od pierwszej do ostatniej sceny. Przed nami niezła jazda.
Davis to genialny, nieprzewidywalny złodziej. Jego zuchwałe napady często wyprowadzają śledczych w pole. Gdy przygotowuje swój ostatni skok, na jego drodze stają sfrustrowana agentka ubezpieczeniowa Sharon i Orman, gangster, który nie lubi przegrywać. Ale problemy na tym się nie kończą. Śladem Davisa podąża nieustępliwy porucznik policji Lou Besnik. Czy doświadczonemu złodziejowi uda się ich wszystkich przechytrzyć? Przekonamy się w piątek. Wtedy film trafi do polskich kin.
Get in. There's water in the trunk.
A teraz zapraszamy Państwa do świata fantazji i to do Lublina. Właśnie tam zostanie zorganizowana jedna z największych w Polsce imprez poświęconych fantastyce. Festiwal Fantastyki Falcon to wydarzenie, podczas którego kultura bawi się z ludzką wyobraźnią. W programie m.in. spotkania z postaciami z filmów i komiksów. Impreza odbędzie się od 20 do 22 lutego w Zespole Szkół Elektronicznych w Lublinie. Lubią Państwo śpiewać w deszczu? W Teatrze Muzycznym w Poznaniu po raz kolejny musical Deszczowa Piosenka. Spektakl okrzyknięty najlepszym musicalem wszechczasów powstał na podstawie scenariusza filmu z 1952 roku o tym samym tytule. Usłyszymy takie hity jak Good Morning czy Singing in the Rain, które do dziś notują miliony odsłoń w internecie. To wielka fabryka snów, gdzie produkowane marzenia często się spełniają. Musical można obejrzeć od czwartku do soboty.
Kierunek południe Polski. Cel, prognoza pogody na 3 kolejne dni. I ona, Mariola Miśkiewicz. Proszę bardzo.
Witajcie z u nas. W Ameryce mają swoją Niagarę, a i my tu na Śpisu mamy przepiękny wodospad w Jurgowie pod Trocym. Przypatrujmy się, jak to ta pogoda się nam sykuje na ten tydzień. We czwartek w całym kraju przewidywane są opady deszczu na północy, w centrum, na Śląsku. U nas na południu będzie słoneczko i cieplej, po 8 stopni. W piątek niestety nic lepiej.
Jedynie w centralnej Polsce może być bez deszczu i 3 stopnie. Na Śląsku i tu pod górami 10 stopni, 9, no to tak dość ciepło. W sobotę prognozowane są opady deszczu ze śniegiem. Na północy i na Podlasiu temperatury kapkę zimowe 1-2 stopnie. U nas dali ciepło po 9, a w centrum 5. Ciśnienie strasznie niskie. Czwartek 985 hektopaskali, w piątek 987, a w sobotę 999. Choćby jak zimno było, to pamiętajcie, że w sobotę jest święto zakochanych. Kochać się trzeba bez cały rok, ale jakbyście ta troszeczkę to zaniedbali, to w sobotę macie szansę naprawić. Młodym nie dla was wielkie, spiskie serce. Kochajcie swoich, trzymajmy się, do zaś.
Mariola Miśkowicz, bardzo serdecznie dziękujemy. Wisła Płock zatopiona. Pogromcą niedawnego lidera Ekstraklasy został Piast Gliwice. Podopieczni Daniela Myśliwca wygrali u siebie 1-0 i już na dobre zapomnieli o słabiutkiej rundzie jesiennej.
Odkąd wielkie emocje w NBA, ekipę Nikoli Jokicia Denver Nuggets odwiedziło wzmocnione transferem Jamesa Hardena Cleveland Cavaliers.
James Harden in the paint, throws it up.
I to właśnie doświadczony rozgrywający poprowadził kawalerzystów do triumfu nad Nuggets.
That was catches and rains right into cuts Denver's lead down to 7.
Gospodarze wygrali o włos 119 do 117 i umocnili się na czwartym miejscu na wschodzie.
Now pass Court under the sort of goodbye spins.
Na zachodzie zaś wygrał lider Oklahoma City Thunder.
Make it 4. Isaiah Joe dominating the first half.
Grzmoty wywiozły cenne zwycięstwo z Los Angeles.
Nice dunk around LeBron and then settles into this three.
Ekipą Lakers próbował dyrygować LeBron James, ale jego 22 punkty i 10 asyst nie wystarczyły, by sięgnąć po punkty.
One of his 4 threes in the 16 and a half, 19 in the game. And Jalen Williams putting the Lake Show to sleep.
Thunder wygrali 119 do 110 i wciąż nie mają sobie równych w NBA.
20.
Dziewięcioletni Polak Teodor Zajder pobił rekord świata w układaniu kostki Rubika. Żeby cokolwiek zrozumieć z ruchów młodego geniusza, powinniśmy obejrzeć ten film w zwolnionym tempie i to kilka razy. Ale tego nie zrobimy. Bądźmy czujni i lepiej nie mrugajmy.
Całoroczne. Najwięcej rekordów życiowych właśnie.
Kostka Rubika poddała się chłopcu z Gdańska bez walki. Za to i walka, i kości niezgody w polityce się nie kończą. I o tym brzydkim świecie dorosłych więcej w programie dzisiaj.
Pytanie o podejrzane powiązania marszałka Sejmu. Ataki na Republikę za pokazywanie prawdy. Kto poniesie odpowiedzialność za rekordowy dług Polski?
Żeby odczarować tę serię złych informacji, mam dla Państwa coś na osłodę. Jutro w tym miejscu pojawi się nie kto inny jak on, Rafał Patyra.